Siemaneczko, z tej strony Mietka. Dzisiaj sobie zagramy w G T A San Andreas. To jest mój drugi odcinek z tej gry, a dzisiaj sobie zrobimy drugą misję w tej grze. Tak jak mówiłem w poprzednim y, odcinku, w tym pierwszym, y, że będę y, nagrywał y, misję, ale nie będę samych misji, bo też będę różne y, te. Na przykład wam będę mówił, y, co w tej grze jest, będę wam pokazywał, co w tej grze jest, a czego nie ma. I właśnie, nie zrobiłem z tym, z tym, z tym głosem, bo nie wiem jak. Będę musiał troszkę nad tym popracować, żeby to jakoś yy, naprawić. Do internetu będę musiał zerknąć i zobaczyć, ale mi to nie przeszkadza, więc zostawiłem to na bok. Wziąłem się za nagrywanie. Więc dobra, teraz sobie pójdziemy z tym ryderem, ry, ryderem. Postaram się tego samochodu nie zniszczyć, ani blachy zgiąć, nic, ani ryski. No ale jak zawsze musi to coś być. I właśnie, odcinki na razie będą po dziesięć minut, yy, ponieważ mam tak na, yy, mam tak napisane, że tylko mogę dziesięć minut nagrywać. Muszę się dopiero zare-, zarejestrować, żeby nagrywać więcej. Nie wiem, czy, czy jeszcze nie kupić tego trzeba, nie trzeba kupić. No dobra. Yy, aha, kurde, jeszcze trzeba pod-, podjechać. Troszkę za wcześnie. Dobra, ja wiem na tej misji, co trzeba zrobić. A sam nie będę mów-, wam mówił, sami się zaraz dowiecie. Dobra. Dobra. I dobra. Kurde, no jak to jest stąd iść? No i dzięki. Może zaliczy. Bo ja tylko tą fryzurę lubię. Weź, zrób znak, aby wejść do fryzury. Kurde, no nie zaliczył. Jezu, zaś mi zejdzie. Dobra, byle co. Tak. I Teraz... Mm, znowu, tak. I please, żeby mnie puścił. No, jest. Teraz. Zapanuję. Bo pierwszy raz jak żem y, grał w G T A San Andreas, to po prostu ta, ta misja to mnie trochę denerwowała, żebym w ogóle nie wiedział, o co y, kaman. No tak wiedziałem, tylko nie umiem się tym obsługiwać. Dobra, teraz pójdziemy sobie do pizzerii. Dobra, ja chcę to minąć, ale się nie... Dobra, jeżeli nie będzie łatwo stracić nawet. Pokażę wam coś fajnego. Już w tym odcinku. To jest takie króciutkie. To będzie na temat tego jedzenia. Hmm. Zobaczcie. Dobra. Yy, siemano, kolano. Dobra, ja się jem i patrzcie, co się zaraz stanie. No nie wiem, że ci już, co grają w tą G T, to już wiedzą, ale ci, co nie grają, to się dowiedzą. I zobaczcie, będę go. O, słyszeliście to? Aż mi się żygać chce. No dobra, no. Później tym będzie ze szotka, ze shotgun. Ten gościu tam. Nie, szybko. Dobra, no i szybko, szybko. Nie wiem, ile tego odcinek będzie. Bo nie mam przy sobie. Bomba. Dobra. O, fajnie się. Zaraz zrobię. Nie wiem, żadnej rozprawy zrobić. Nie, nie zrobię. Taki brudny chyba był. Ale żeby tu nie zrobił. Dobra. Jeszcze pięknie wycof wycofiemy. Tak jak miał. Się nie dar. Jeszcze wam coś jednego pokażę. Tylko szybko, bo nie wiem, ile już minął odcinek. Jeszcze wam jednego, jedno coś pokażę.
Later, homie.
Misja ukończona. I teraz zawsze jak ci początkujący, co nie wiedzą, Szybko, żeby mi jakby te przerwało, to już będzie koniec tego odcinka, bo już dziesięć minut. To już będzie znaczyło, że już dziesięć minut minęło, ale postaram się szybko. I zobaczcie, ci początkujący, żebyście nie myśleli, że już, yy, że dopiero musicie kupywać yy, broń. Już po prostu macie tutaj na dachu. I po prostu możecie sobie strzelać. Nie? No i na ten odcinek to już by było tyle. Jeśli się podobało, dajcie łapeczkę w górę, subskrybujcie, piszcie, co mam wykonywać, yy, czy było fajne, czy nie. No i do następnego odcinka, nara!